Wierności dróg, ułańskich cnót, szacunku dar dla świtu praw, polskości chleb, wolności gest, znajdziesz lub.
Listem do ojczyzny w wykonaniu duetu Anno Domini i chóru Arion rozpoczął się koncert Poznańska Muzyka Wolności. dwudziestego dziewiątego października w Auli Uniwersyteckiej przy ulicy Wieniawskiego wystąpili artyści zarówno z młodego, jak i starszego pokolenia. Publiczność mogła usłyszeć utwory kojarzące się z głównym tytułem koncertu, czyli z wolnością.
Przyjmą kobiety na swój dach i
Nie zabrakło utworów znanych, takich jak Nim wstanie dzień Agnieszki Osieckiej czy Czas nas uczy pogody Jacka Cygana.
Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody. Zaplącze drogi, pomyli prawdy, nim zboże oddzieli od trawy.
Pomysłodawcą i współorganizatorem koncertu był znany na Winogradach Krzysztof Wodniczak, prezes Poznańskiego Towarzystwa Artystów, Autorów, Animatorów Kultury Ptak, były menadżer Czesława Niemena i syn powstańca wielkopolskiego.
Ten koncert Poznańska Muzyka Wolności niewątpliwie głęboko będzie podszyty patriotyzmem, a z uwagi na plejadę wykonawców, tak na pierwszy rzut oka, kojarzącą się z wielkością, z wielością i wielkością różnych stylistyk czy konwencji stylistycznych. Pomysł zrodził się jakby bardzo spontanicznie. Ja jako syn Jana, powstańca wielkopolskiego, uczestniczę we wszystkich działaniach, jakie są przygotowywane z okazji nie tylko stulecia wybuchu Powstania Wielkopolskiego, ale również przy okazji innych form czy innych propozycji. I tak pomyślałem, że warto odszukać czy synów, czy wnuków, po prostu potomków powstańców wielkopolskich i dla nich zadedykować może nie bardzo wzniosłe, patetyczne utwory, nawet takie z repertuaru z tamtego okresu, bo powstawały pieśni patriotyczne związane z Powstaniem Wielkopolskim, ale przygotować troszeczkę wersję jakby uwspółcześnioną.
Wydarzenie wsparło między innymi miasto Poznań, Uniwersytet imienia Adama Mickiewicza, a także drugie skrzydło lotnictwa taktycznego i zespół szkół muzycznych. Na scenie mogliśmy zobaczyć i usłyszeć chór oraz zespół z tej placówki pod dyrekcją Wiesława Bednarka i Laury Stiller.
Wiatr od morza, bryzą muska, twój dotyk bez słów. Czuł fontanną.
Wokalistom akompaniowali także Sunflower Orchestra i trio Piotra Kałużnego.
Gdy promień słońca namaluje nadziei pędzlem jasne tło, gdy tęczą barw obejmie czule, zdołamy zwalczyć wszelkie zło. A kiedy jasność tła przygasa, zwątpienia cień zabiera głos.
Wszyscy zaproszeni muzycy na stałe są związani z Poznaniem.
Wspomnienie
Widzowie mieli okazję po latach zobaczyć na scenie rozpoznawalne twarze.
przez noc.
W auli Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza wystąpili Hanna Benedyk, Dariusz Renert, Piotr Szulc, Piotr Kuźniak i Grzegorz Kupczyk.
Wszystko kończy się z chwilą odejścia, kiedy serce pęknięte na pół. Boli w piersiach, więc idziesz na przestrzał. Chciałbyś skoczyć w zapaść w dół. To ostatni raz.
Nie zabrakło także reprezentantów młodej sceny muzycznej. Przed publicznością zaśpiewali duet Anno Domini, czyli Anna Hetmańska i Dominik Górny, Marianna Ćwiąkała, Dominika Narożna, Justyna Szafran, Julia Rosińska, Ewelina Reichel, a także Filip Popów.
Dzieli nas już najbliższa ze ścian i znów nie Twarz mi, nic nie jestem wart.
Wydarzenie zwieńczył występ poety i wokalisty Grzegorza Tomczaka, który wspólnie z pozostałymi gwiazdami wieczoru wykonał utwór Tango na głos, orkiestrę i jeszcze jeden głos. Dłuższą relację z koncertu Poznańska Muzyka Wolności będą mogli Państwo zobaczyć w magazynie Muzomania, a w nim między innymi wywiad z Grzegorzem Kupczykiem, byłym wokalistą legendarnego zespołu Turbo. Zapraszamy!